Cześć! Na wstępie chciałbym zaprosić Cię na naszego Discorda Kanciasta Załoga Official. Znajdziesz tutaj kanały tematyczne o grach, co daje możliwość wspólnego pogrania na przykład Forza, No Man's Sky lub Minecrafta. Oprócz tego zawsze informuję tutaj o nowych odcinkach na kanale, bo wszyscy wiemy, jak to jest nieraz z powiadomieniami od YouTube. Znajdziesz tutaj również niepubliczne materiały z dwóch kanałów oraz ekskluzywny content, czyli niemontowane materiały, które pojawiły się na kanale. Dołącz do naszej wspaniałej społeczności, każdy jest tu mile widziany. A tymczasem ja już nie przedłużam i zapraszam Was na odcinek.
Cześć, cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Five Nights at Freddy's Security Breach, dokładnie, i lecimy dzisiaj dalej. Była trochę przerwa z odcinkami, ale to ym, nieważne. Dobra, panowie, staff botowie mnie tutaj nie złapią, tak ym, tutaj zapisałem. Nie pamiętam szczerze, co robiłem ostatni raz, bo nie grałem dość dawno, przynajmniej nie na tym save'ie, z którego nagrywam. Tylko zobaczyłbym misję i straszne te mam. Straszne mam lagi. Um, okay, use Freddy stack of boxes to find Freddy in Raceway Sub Lobby. Mhm. Eee, czyli nie wiem, gdzie mam iść dokładnie teraz, w tym momencie, nie pamiętam. Przeładujmy sobie latareczkę. No tak, bo teraz jakby z Freddym jest problem, bym go no właśnie nie mógł tutaj wezwać. Tak, ani pod kół. No niestety. Um, Okej. Czekaj, Raceway Sub Lobby, gdzie to jest? Nie wiem, czy mnie tu ktoś nie złapie, ja tak wolę chyba nie stawać w tym miejscu i sprawdzać. Chociaż tutaj się nie kręci żaden staffbot. Um, może strasznie mi to laguje w tym miejscu. Okej. Fajna muzyczka. Okej, to nie wiem, spróbuję się gdzieś tutaj <clears throat> przedostać. Ewentualnie... Ewentualnie ten prize counter? Find the prize counter security office on the third floor. Mhm. Tylko na trzeci poziom chyba nie mogę wejść teraz. Okay, trzeba na staff boty uważać dokładnie. Bo będzie przypał, jak nas któryś tutaj przyłapie i pewnie zaraz to zrobi. Nie, dobra. Spokojnie. No tutaj mamy wszędzie te bramki. Więc to musi być gdzieś tutaj, nie? To musimy chyba tam zejść, tak mi się coś zaczyna kojarzyć, tylko ty, no na dół też nie możemy. Jeszcze. To jak to tak? Halo? Dobra, pytanie moje brzmi, gdzie możemy się przedostać, że tak powiem. Um, hm. No bo tu wszędzie mamy bramki, no to tam gdzieś coś musi być jednak. Więc ja chyba trochę um, niepotrzebnie się tutaj wracałem. Trzeba znowu stawboty wyminąć jakoś. No niestety tutaj teraz jeszcze nie mam żadnej broni, żeby ich ogłuszyć. No idź stąd, no. Mordo. Ile ty będziesz jechał w moją stronę? Czyli to musi być gdzieś tutaj. Tak, mm, tutaj mamy ten Roxy Raceway cały przecież. Co tu mi się oświetlało? Aha, tu się schować mogę, okej. Chyba nie potrzebuję na razie się chować. Tak, tutaj możemy wejść. Mhm. Okej, o tutaj też staff bot sobie jeździ. Nie fajnie, jak, jak, jak ty jeździsz? Okej, ty tak sobie jeździsz, a ja chyba tędy muszę przejść jakoś. Oho, tu jest jeszcze jeden kolega, że tak powiem, albo tędy w sumie może. Dam radę jakoś. Nagrywa się, nagrywa się, dobrze. Aha, level cztery security pass tutaj potrzebny jest, to chyba nie. W sensie nie tutaj. Halo? Gdzie są staffboty? Bo trochę się stresuję teraz. Nie powiem. Jeszcze te minimalne przycinki nie pomagają. I papug w tle. Też level cztery. Kurde no. Poczekajcie. Bo się pogubiłem teraz, bo mówię, nie grałem jakiś czas i... I teraz nie wiem, nie? Wydaje mi się, że musiałbym do tego security office się udać, chyba. Jednak, ale nie no, nie mogę przecież. Bo ten staffbot se tam jeździ cały czas. W sensie tutaj.
Hmm. Kurde, no. Ja tędy nie przejdę. Zresztą, czy tam coś jest w ogóle? Możliwe, że jest, tylko... Tylko staffbota będzie strasznie ciężko wyminąć. Jeżeli to mam tutaj iść w ogóle, nie? No właśnie. Hmm. Ty tutaj se jeździsz. Poczekajcie, bo się teraz pogubiłem w tym, co ja tutaj mam zrobić. Czyli mnie stąd nie dostrzeżesz, prawda? Prawda. Ty jedziesz sobie tutaj. A co by mi dało, jakbym poszedł tam? Tam jest jakieś przejście? Nie, no nie ma tam przejścia chyba. Nie no, tam nic nie ma. Zresztą to chyba się tam łączy z tym, jakbym tutaj se poszedł. Nie wiem, takie, takie mam wrażenie nieodparte. Że tędy... No bym przeszedł tutaj, to to jest bez sensu. Dobra, to tutaj jeszcze mnie chyba nie ma być. Więc idziemy sobie stąd. To raczej teraz o to nie chodzi, tylko o co? Tutaj może ewentualnie mam iść, ty. Właśnie. Czy tu nie ma żadnych staffbotów, czy niczego? Coś słyszałem. Tak jakby... Nie wiem. Um... Mhm. No. Ciekawie. Nie, bo mam wrażenie, że teraz coś tutaj słyszałem, jak przechodziłem, tak jakby... No, znowu. Ale tak jakby ja tu wszędzie przejść nie mogę, bez out of order. Um, nie wiem, ewentualnie tutaj, no ale to jest po prostu takie... Tutaj przejście z drugiej strony. Hmm. Strasznie dziwne. Czekajcie, może mi coś kamery podpowiedzą. Skama Roxy.
Okej, trochę zlagowało przez chwilę, no. Się musi miejscówka doczytać. No tak, ale ja tu wszędzie nie mogę. Tak jakby jeszcze. Tam nic nie ma. Tutaj jak se przeszedłem, to tam też chyba nic nie ma. Tu ewentualnie po tych schodach, ale one chyba też są zamknięte. Tak mi się wydaje. Tak, no one są też zamknięte. To o co chodzi? Przeładujmy sobie latarkę może. Troszkę ich już tam poużywałem. Hmm. Nie no, no bo Price Counter jest tam. U góry. Ale do góry wejść tak trochę nie mogę. Na dół też nie mogę nigdzie wejść, bo też są wszędzie tutaj te bramki. Wszędzie jest przejście właśnie pozamykane. Tak jakby. Hmm. Pogubiłem się teraz, naprawdę. Dobra, już wszystko wiem. Szczerze, nie pamiętałem tego i już wiem, gdzie mam iść i co mam zrobić. O Boże, ja podejrzewam, że ja wam pewnie większość z tego, jak błądzę, to wytnę, żeby jakiś ciekawszy content był na odcinku, bo naprawdę. Nagrałem wcześniej prawie pół godziny, jak błądzę. Dosłownie tutaj po tym jednym małym obszarze, szukając, co mogę zrobić. Dlatego ja sobie teraz załaduję latarkę, żeby była na fulla. Zapiszę sobie grę. Bo tam w końcu zebrałem ten e, prezencik i em, tą torbę z wiadomością. Dokładnie. I teraz patrzcie, co trzeba zrobić. Tak jakby totalnie tego nie skojarzyłem sobie. Ale gdyby nie... Gdyby nie YouTube, gdyby nie filmik, to bym na to teraz nie wpadł. Tylko czekaj, gdzie to było dokładnie? E, to faktycznie jest stack of boxes, nie? O, i to są te pudełka. Tak, to są te walone pudełka. Po nich muszę się wspiąć. Przy okazji jeszcze ominąć tego staffbota muszę jakoś, nie? Mhm. No dokładnie. Tak, o to chodziło. Znaczy o to chodzi. Dobra, jedź stąd. Bo ty tu bardzo niefajnie jeździsz, że tak powiem. O fuck. Nie zauważysz mnie, prawda? Nie, jesteś głupi, nie zauważysz mnie.
Złapie mnie. Albo i nie. Dobra, udało się. Jest Freddy. Dobrze. Ojeju, nareszcie. Nareszcie. I ja Freddy'ego słyszałem wtedy, czyli się domyślałem, że to może być on.
Freddy, are you okay?
There you are. I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Help me get to parts and service.
Of course I will. How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building. Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode.
Okay, I'll do my best.
Dobra. No i tutaj mamy to, tu mamy save'a też. Okay, podładujemy latareczkę, żeby była na fulla. Eee, zapiszemy sobie, czemu nie. I mamy iść tutaj. Mhm. Uwielbiam chodzić po piwnicach w tej grze, naprawdę. To jest coś naprawdę tak dobrego.
Are you lost?
Nie, nie, nie zgubiłem się, już nie. No, nieźle, no nieźle. O, coś się musiało wczytać. Dobra. I tu się będzie Roxy kręciła, to wiem. Więc tu nie będzie za ciekawie. Jest tam nawet, no. Dobra, to będą problemy trochę. Nie dać się teraz przyłapać. Pewnie to się za... No! Do szafki! Do szafki! Nie znajdziesz mnie, prawda?
Sneak away, little coward.
Yy... Yy... No hej. <laughs> Okej, to, <laughs> to było dobre. Okej, niech ona sobie pójdzie. Okej, poszła?
Zauważy mnie. Albo nie? Nie zauważyła mnie. Dobrze. Lecimy. Okej, tu są staffboty, to i tak się nie mogę czuć bezpiecznie. Bo one na mnie tu nakablują. Jedź stąd. Szczególnie, że chyba Roxy tu idzie. Tak, Roxy tu idzie. Okej, schowam się, poczekam, aż staffbot se przejedzie. Okej, jak on tu jeździ? Czy ja mam jakieś kamery z tego miejsca? Coś mam. Tylko nie wiem, czy to jest do końca to. Może. O Boże. Znowu miałem to co ostatnio, że wyjechałem na drugi monitor przez przypadek. I sobie tak jakby, o, czekajcie, wolę mieć o, podgląd na O B S, a nie, bo mi się O B S schował przez chwilę. Okej, Roxy tutaj chodzi w ogóle, ale dobra, wiadomo, że jak mnie staffbot złapie, to ona się nagle przy mnie znajdzie. Dobra, gdzie jest staffbot? Tutaj. Dobra. Leć, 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 Grzesiu. Grzegorzu. Okej, czy tu coś jest? Eee, nie wiem. Tu jest Foxy. <laughs> Jest prezent. El Chip Piniata. No, fajnie. Okej, jak to jest? Wiecie, te staffboty mają taki zasięg głupi, jakby tego łapania, że się trochę boję. Jak tam latarka? Jeszcze dobrze. Czekam, aż on w tą stronę przejedzie. Najlepiej by było. O właśnie. Tylko czy on tu zaraz gdzieś nawrotki nie robi? Nie wiem, dlatego lecimy. Okej, tutaj sobie możemy zajrzeć jeszcze. Czemu nie? Czy tu coś znajdę? Hmm. Chyba nie.
Okej, nie wiem, czy tu jakiś staw podjeździ, który by mnie mógł przyłapać. Tutaj jeździ. Dokąd ty jedziesz? Aha, ty dotąd jedziesz. Dobrze. Tutaj też mnie żaden nie ten nie przyłapie. Dobra, ty jedziesz tam sobie. Ja się tu schowam. Czekam, aż on pojedzie. Spieprzam szybko. Okej. Mm. Nic nie ma. Coś dziwne. Jezus Maria. Mnie drzwi straszą.
Are you lost?
Nie, nie zgubiłem się. No co ty? Ja bym się miał zgubić? Wcale nie tak, że prawie pół godziny w jednym miejscu błądziłem. O! Tak nie robimy. <laughs> O nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Albo tak, tak, tak. Dobrze? Okej. Okej, to, to było dobre.
Freddy said I can find a backstage pass around here somewhere.
Okej, ale dobra, <laughs> mamy save'a, to jest najważniejsze, dlatego skorzystam sobie. No. Slot. Okej. Czy jest tutaj gdzieś może miejsce do podładowania latarki? Bo tak nie zwróciłem uwagi, a by się przydało. Jest tam, dobrze. Patrzę, czy tutaj coś jest ciekawego. Tam jest prezent. Najpierw latarka.
Got it! Now I should be able to find the lift controls.
No i jest backstage pass. Okej. Find lift controls in backstage office. Mhm. Okej. A gdzie jest backstage office? Chyba się domyślam, ale nie wiem. W sensie chyba nie tu, ale chcę zobaczyć. Co tutaj mamy? Mm, nie wygląda jakoś miło to pomieszczenie. Tu jest prezent, ja wiem, tylko wolę zobaczyć, czy tutaj coś jeszcze może znajdę. A, tutaj po prostu stąd. Dobrze, dobrze, ale ten prezent jeszcze mogę podnieść.
No i kurde, upgrade do latarki, to mi się podoba nawet. Takie rzeczy to ja lubię znajdywać w prezentach, a nie jakieś piniaty czy coś. O, tu jeszcze mamy wiadomość. No, zobaczmy. A, czyli tu chodzi o to, że zrobili z Montiego nowego bass playera, czyli tego, co gra chyba na gitarze basowej, z tego co rozumiem. No i myślę, że to będzie dobra rzecz, że Monty może być bardziej popularny od Bonniego. Coś, coś takiego. Przynajmniej ja tak to zrozumiałem. Może źle, ale ja tak to zrozumiałem. Ja nie wiem, czy bardziej popularny od Bonniego. Mi się wydaje, że Bonnie jest taki no bardziej kojarzony. Chociaż nie wiadomo jak w tym uniwersum FNAFowym, wiecie. Ale w naszym bardziej, no bo wiadomo, jest starszą postacią o wiele. W sumie taką jedną z tych pierwszych tak naprawdę. Dobra, ale wiecie co? Mi się wydaje, że muszę teraz e, tędy wyjść. O. O właśnie. I tutaj wyjdę. O właśnie tutaj. I czy tu ktoś będzie mi się kręcił? Czy tu będzie bezpiecznie w miarę? Wydaje mi się, że chyba tak. Monty dalej się chyba tam nad swoim pokojem znęca. Ale wydaje mi się, że mam iść tutaj, nie wiem czemu. Bo to chyba o to chodzi. Tak, czy nie? Już mam wrażenie, że tu byłem. Chyba że mi się już pomyliło naprawdę. Mogło mi się pomylić. Nie, dobrze chyba poszedłem. Tak, ja dobrze poszedłem chyba. Dobra, jest tu gdzieś safe? W razie co? Chociaż to nie jest jakaś trudna misja mega. Tutaj. No dobra, lecimy.
There's something else in here. What's this? It looks old.
Gregory? What did you do? Something happened. I can
Okej. Nie wiem, czy to zrobiłem.
communicate again. I think you fixed my signal. Thank you.
I can see you on the monitor. I didn't think you could stand up.
Consider it a second wind.
Freddy, I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the office.
Do not let them in. The security doors are equipped with electrical deterrents. If you see them banging on the doors, hit the appropriate button. The shock should stun them.
Dobra.
Okay, but how do I get out of here?
Do you see the large vent in the floor? You are probably standing right on top of it.
A, musisz być sus, Grzegorzu. Widzisz ten mały węd w podłodze?
If I can reach the room under you, I should be able to force it open and let you out. All the doors appear to be on lockdown. Hmm. Look for me on the monitors. If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door.
Dobra, dobra.
There you are. See you soon.
Jeszcze Wani.
Hurry, Gregory! I cannot stop her!
Mam wrażenie, że to...
Quickly, open the door.
Mam wrażenie, że to robiłem, ale... Tak jakby... Ym... Może na innym save'ie mi się tak kojarzy po prostu. Gdzie jest Freddy? I gdzie tu nawalają? Yy, Monty nawala tutaj. Yy, Roxy nawala tutaj, w tą, tą z gwiazdką. Dobra. Yy, Freddy, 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 gdzie ty jesteś? O nie, co jest? A, dobra, nieważne. Taki lag mojej klawiatury. Chyba wam o tym nieraz mówiłem. Dobra, push button. Dobrze, Freddy wpuszczony. Dobra, czy tutaj, nikt, tutaj się nikt jeszcze nie dobija mi, to dobrze. Hmm. Nie, może mam złe wrażenie, że to robiłem. Zobaczymy jakby po zrobieniu tego. Okej, okay, Freddy jest tu. I tu się dobija e, Roxy, dobrze. Okej. Okay. E, I Monty jeszcze. Monty, Monty tutaj. Tak? Nie. Tutaj. Pomyliło mi się. E, Freddy, tutaj jesteś, dobra. E, dobra, tu. Dobra, czy tu się ktoś dobija? Monty sobie stoi. Roxy też. Dobrze, jest okej.
Come on out.
Okej, Freddy słyszę, że już biegnie. Chyba jest pod wentem już.
Quickly, open the door.
Albo i nie. Tutaj jest, dobra. I się dobijają. Y... A, dobra. To muszę już przez wenta uciec. No dobra. Halo, chcę uciec wentem. Dobra.
Jump down!
Uuu.
Freddy, you saved me. I'm so sorry. I couldn't find any lift controls. All I found was this disc thing.
Follow me to the atrium.
Okej, chyba dobrze zrobiłem.
That is a program disc for the stage show.
Mogę to...
If you use it in the sound booth, you should be able to run a showtime program, which will activate the lift.
No chyba o to chodziło. Dobra, to mi się pomyliło jakby z innym save'em, więc nieważne, przepraszam was. Dobra. No, halo?
You're the best.
Mamy gdzieś iść chyba, nie, Freddy? Tutaj, ale ty mnie miałeś tak jakby prowadzić. Czy nie? Może? Ale tu jest save. To wolę sobie najpierw zapisać. Dobra, idę już, Freddy, idę.
Nobody will miss you.
Oj, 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 oj. Ale przycięło. Wijo, wijo, oczywiście za oknem musi być, jak nagrywam.
Gregory, my systems are failing.
Tak, to jest to, dobra.
Go to the sound booth on the third floor balcony. Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage.
Okej.
Please hurry. You do not have much time.
Dobra. Mhm.
It is almost the end of the hour.
Dobra, ale... No, mhm.
I will wait here.
Dobra. E, myślę, że to sobie zrobimy w następnym odcinku. Ja tutaj sobie zapiszę jeszcze grę, bo mam możliwość taką. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się e, spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczki w górę. No i co? Tyle ode mnie. Trzymajcie się i cześć. Do następnych. Hej, hej.